Cześć przyjacielu, łącznie zrobiłem 87 podejść. Dzisiaj miałem jeden z gorszych dni, odkąd wychodzę. Po prostu nie było tego. Pogoda też nie dopisała, było trochę zimno, padał deszcz. Dziewczyna, z którą miałem się ustawić dzisiaj, napisała mi, że jest chora, czy możemy się spotkać w ciągu tygodnia. To ja odpisałem, że nie wiem, czy będę miał czas, ale jak chcę, to może napisać, więc zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Ale pomimo tego, że nie był to jakiś najlepszy dzień, i tak wyszedłem i działałem. Czasem tak będzie, że będziesz miał te gorsze dni, gorsze samopoczucie. Też mało spałem. Powiem Ci, że miałem te 6 nocek i teraz mam to przejście na poranne zmiany. Jest to trochę ciężkie, jeżeli chodzi o wypoczęcie. Ja wiem, że po prostu potrzebuję snu, potrzebuję się zregenerować i mogę działać dalej, tak? Ale niemniej jednak miałem dzisiaj wolny dzień, więc postanowiłem go wykorzystać i pojechałem na miasto. Wiesz co, nie było dzisiaj za dużo takich dziewczyn, które inaczej mi się podchodzi do średnich, a inaczej do takich, które naprawdę mi się podobają. Ale i tak coś tam podziałałem. I pierwsze moje podejście było takie, że idę na metro, widzę, idzie taka dziewczyna, około 27-28 lat na oko bym jej dał. I była taka zła, ale sobie pomyślałem, dobra, na rozgrzewkę ją otworzę. Coś tam mówię, hi, speak English. A on mówi coś tam, yes, coś tam, coś tam, gadam z nią i po chwilę ona coś tam, że ma na imię Iwona. Mówię, cześć Iwona. I ona coś tam, że aha, w czym mogę ci pomóc, nie? A ja mówię do niej, podobasz mi się, nie? <laughs> A ona coś tam, no to w tym ci już nie pomogę. No idzie dalej, no to już też ją odpuściłem, już nie szedłem za nią. Nie była jakaś taka konkretna, ale na otwarcie, na porozmawianie. Tak z daleka, jak szła, trochę bardziej mi się podobała, z bliska już niekoniecznie, ale nieważne, ważne, że ją otworzyłem. Coś tam pogadałem. Kolejna akcja była taka, że czekam na metro i też wychodzi taka murzyneczka. No to idę za nią po schodach, otwieram ją na schodach, coś tam, excuse me, do you speak English? Ona coś tam mówi, że tak, zaczynam z nią rozmawiać, pytam się jej, jak ma na imię.
No i ona przeszła przez bramkę, ja nie zdążyłem przejść, no ale zaraz z nią podbiegłem do niej z powrotem i rozmawiam z nią i ona coś tam mówi mi, że jest fiancé. No tak fiancé, co to znaczy fiancé, nie? Że czeka na przyszłego męża, czyli nie wiem, po prostu już chyba była zajęta albo gdzieś tam komuś przydzielona, no to też ją odpuściłem. I co, poleciałem dalej. Aha, no to wsiadam do tego metro. Wiesz co, dzisiaj miałem taki dzień, że było trochę czajenia, trochę się zastanawiałem. Nie, to jest no pierwszy z całego mojego podchodzenia, pierwszy jakby taki dzień, gdzie po prostu trochę dłużej zajmowało mi podjęcie akcji i to nie przynosi dobrych rezultatów, więc nie rób tak. Jeżeli po prostu widzisz dziewczynę i ona ci się podoba, no to staraj się do niej podejść jak najszybciej, bo później albo może odjechać, albo coś się stać i będziesz sobie rozkminiała, mogłem jednak podejść. Ja dzisiaj tak miałem parę razy. I wysiadam z takiego metro, wysiadam z metro na przystanku, widziałem, tam stoi też taka murzyneczka, podszedłem do niej, coś tam mówię, hi, pretty, coś tam zacząłem i ona tak patrzy na mnie <laughs> ze zdziwieniem i w sumie tak zacząłem ją pytać, czy była tutaj gdzieś w klubie, czy zna jakieś dobre kluby. No i pokazała mi tam pewne miejsce, zrobiłem tam zdjęcie i nagle przyjechał pociąg i ona wsiadła i pojechała. Tak bym jeszcze z nią trochę pogadał. Ale co, odjechała to odjechała. A, kolejna akcja była taka, że później tam stałem na przystanku i tak widzę, po drugiej stronie idzie taka dziewczyna na tym, w leginsach, tak dosyć szybko i tylko tak ją obcinał. A jakoś tam tramwaj się spóźniał, czy tam autobus miał być chyba za 8 minut, nie pamiętam. No to pomyślałem sobie, dobra, przejdę jeden przystanek, trochę się rozgrzeję. No i akurat ta dziewczyna stanęła przy takim sklepie i tak podchodzę do niej od tyłu i pytam się, czy mówi po angielsku. I mówię do niej, że też jest pretty woman. I ona tak burknęła w ogóle, I don't have time. <laughs> Taka, wiesz, nie gadaj do mnie, nie? Czasami mam tak, że się zastanawiam, czy pociągnąć to dalej, czy... No ale z drugiej strony, jak ktoś tutaj, wiesz, tak warczy na ciebie, no to czy jest sens? No ja tutaj odpuściłem, po prostu jak widzę, że jest jakaś tam dziwna interakcja, to nawet w to nie brnę. Kolejna akcja była taka, że przechodziłem na deptaku, no i widzę też idzie taka laska, około 28 lat.
A otworzyłem ją, wiesz co, bo po prostu trochę już chodziłem, nic za bardzo mi tam nie wpadało w oko i ona była taka średnia, więc w sumie też tak pomyślałem, dobra, otwieram ją, zobaczymy i też tak szła z nas przeciwka i pytam się, czy mówi po angielsku, ona, że nie, tak się uśmiechnęła i szła dalej, nie? A nie goniłem jej. Chociaż później sobie zacząłem rozkminiać, że w momencie, kiedy dziewczyna się uśmiechnie, a jednak idzie dalej, można jeszcze coś z tego wyciągnąć. Więc z każdego podejścia coś tam wyciągam i po prostu stosuję na następnym. Aha. I tutaj powiem Ci tak, zrobiłem taki błąd pierwszy raz, którego już nigdy więcej nie zrobię, bo pomyślałem sobie o tym, co ktoś o mnie pomyśli i się trochę zawahałem. I było coś takiego, idzie, też idę tym deptakiem i gdzieś tam wypatruję jakieś tam dziewczyny i minąłem taką jedną dziewczynę, ona miała taką kurtkę z kapturem i dżinsy. Tak się odwróciłem za nią i z tyłu było okej, nie? I tak zacząłem za nią iść, trochę przyspieszyłem. Wcześniej wszedłem do takiego sklepu, widziałem tam taki gościu stał przed tym sklepem i nie wiem, co mi się tam w głowie coś ubzdurało, że po prostu poczekam jeszcze, aż ona przejdzie kawałek dalej, żeby ten gościu nie widział. No po prostu tragedia, nie? Nigdy tak nie rób, działa i ja już nigdy też czegoś takiego nie zrobię. Tak jak mówię, miałem jakiś taki dziwny dzień dzisiaj. No po prostu jest jak jest i wiesz co, podszedłem do niej, ona akurat już wchodziła do sklepu i ja wcześniej byłem też w tym sklepie takim kosmetycznym, wszedłem tam zobaczyć, czy będą jakieś tam dziewczyny, takie, które bym mógł zagadać. No i ona weszła do tego sklepu, ja tak na krawędzi zagadałem do niej, ona coś tam, że przestraszyłeś mnie. Weszła do tego sklepu, ale ja nie wszedłem za nią, bo ona weszła jakby w taką kolejkę, wiesz co, że ludzie wychodzili z naprzeciwka, tak za ciasno się tam zrobiło i po prostu no nie przypasowało mi to, ale z drugiej strony, wiesz co, ja przeważnie tam cisnę, tak, nie, no dzisiaj miałem jakiś taki gorszy dzień po prostu, no normalnie później sobie kminię, dobra, trzeba było jednak tam może wejść, zagadać, przycisnąć i tyle, ale tak jak mówię, włączyło mi się jakieś takie dziwne myślenie, o, gorszy dzień, powiem Ci tak, muszę się wyspać i naładować baterię i po prostu będę działał tak, jak działałem dotychczas, czyli gadam, póki mnie nie zleje, tak. Aha, kolejna akcja była taka, widzę, no takie dwie młodsze dziewczyny, jedna miała taką miniówkę, to podchodzę do niej, coś tam mówię, że hi, you look good.
Była tak, wiesz, taka gwiazda, nie? Pokazała mi tak rękę tylko, że takie no. <laughs> Ja po prostu tak tylko się zaśmiałem i tam, wiesz, odszedłem, nie? Takie gwiazdorskie nie, wiesz, nara gościu, nie? <laughs> Śmieszne to było dla mnie, ale już nawet tam nie gadałem do niej. Po prostu sobie odpuściłem. Kolejna akcja była taka, to była najładniejsza dziewczyna, do której podszedłem. Taka czarne włosy, taka trochę arabska karnacja, może no coś w tym stylu. Fajne czerwone usta. I minąłem ją, później sobie tak właśnie rozkminiłem, no nie, jednak była dobra. Podchodzę do niej od tyłu i ja się tam zagadałem, czy mówi po angielsku, mówię jej, że ją widziałem, jak tam przechodziła, czy tam kawałek dalej. Patrzę się na nią i mówię do niej, you look amazing. No i ona tak się uśmiechnęła i tak z uśmiechem I'm not interested i zaczęła iść, więc chyba się spieszyła, wiesz co? Już jej nie goniłem, ale myślę, że może powinienem gdzieś tam aż do momentu jakiegoś takiego, że naprawdę bym wyczuł, że nie. Bo może coś bym z tego ugrał, może się po prostu zawstydziła i poszła. No nic, wyszło jak wyszło. Aha, i kolejna akcja była taka też, taka młodsza dziewczyna, taka brunetka, z 24 lata może na oko miała. Tak widzę, że idzie za mną i tak wymija mnie i zagadałem do niej, czy mówi po angielsku. I coś tam zapytałem się, jak ma na imię. A on coś tam, I don't have time. No i idzie dalej, nie? No i poszła. I wiesz co, to już był taki powrót. Miałem jeszcze parę takich jakby zawahań, że widzę jakąś dziewczynę i tak wiesz, podejść, nie podejść, tak, ale to nie to, jakby tak nie czułem tego, że ona mi się tak podoba, żeby do niej zagadać. I tak też będzie, przyjacielu. Nie zawsze jest tak, że widzisz naprawdę fajne konkrety. Z drugiej strony to też samo jakby takie obycie może byłoby dobre, bo w momencie, kiedy zagadujesz z taką, idziesz dalej, może się pojawi ta lepsza. No zobaczymy, tak jak mówię, no muszę się wyspać, czuję, że jestem trochę taki bez pary. Miałem to przejście po nockach. Dzień, no tak jak mówię, życie jest jak sinusoida, raz na górze, raz na dole, nie zawsze będą te fajne dni. Niemniej jednak i tak cieszę się, że zadziałałem, że wyszedłem. Wciąż staram się zdobywać doświadczenie i wiesz co, analizuję po prostu te podejścia, co zrobić lepiej, w jaką miejscówkę iść, może co poprawić. Jest to moje 87. podejście. Uważam, że 100 to jest taka próbka, która da ci coś i można wprowadzać zmiany, można coś przycisnąć. Powiem ci tak, że pomimo tego, że dzień był jaki był, i tak jestem zadowolony, bo po prostu rozumiem, na czym polega rozwój. Więc tego ci również życzę i nie poddawaj się, działaj. Do usłyszenia.